Cześć, z tej strony Żuruś. I to jest już kolejny film na moim kanale. Z teraz, ale dzisiaj z Battlefronta dwa. Jest to taka gra Star Wars, jak widzicie. E, jest po lewej tym murzynkiem, Lando Calrissian. E, to jest gra właśnie Star Wars, polega na taki jakby Fortnite'owy e, Fortnite, ale Star Wars i dużo lepszej jakości. No widzicie, że grafika jest bardzo ładna. No. I mam taki, mam takie różne te fajne różne rzeczy, więc mogę sobie o pa. Jest sparaliżowany. Znaczy, nie sparaliżowany, ale ma chwilowego kuchnię. Ktoś mnie dusi. Naj! Mam właśnie problem jeszcze. Nie jestem jakiś bardzo dobry, ale widzicie, że trochę mu zszedłem H P. Nie wiem za bardzo kim grać. Obi-Wanem nie umiem. Chwilę sobie Jodą pogram. No i pięknie. O ty śmieciu. <laughs> Teraz lecę Obi-Wanem, jakbyście nie wiedzieli. Dobra, dajcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz, żebym był zadowolony, żeby mi się minka ucieszyła. Yy, I żeby Rey się minka ucieszyła też. No co, no co, no co? No co, jak jesteś taki cwany? Taki cwany jesteś? A! Tu Kylo jest.
Czekaj, odpuszczę, odpuszczę, odpuszczę. Szlak. Udusił mnie. Hanem nie umiem grać. Lando sobie chwilę pogram, no. Ale zapomniałem, że on nisko skacze. Eee, tutaj sobie lecimy. Kurczę, musimy się spiąć trochę. I będę atakować z góry.
Zło wychodzi na prowadzenie.
Wbije ci nóż w plecy przy pierwszej możliwej okazji.
Dobra, leży.
Należało cię.
Dobry. Nikt mnie na razie nie atakuje. Szlak. Nikt mnie na razie nie atakuje. A może się to zaraz zmienić, niestety. Mam takie dziwne przeczucie. Szlak.
Mniej zła drużyna wychodzi na prowadzenie.
No i dzięki. No i dzięki. <laughs> I dzięki.
Naprawdę żaden ze mnie wojownik. Orientuj się. Co robisz?
Ogar. Ogar. Agar. Łatwo z takim powiedz.
Zakurzyło się.
Zakurzyło.
Tak wiele celów.
Błagam. Szlak wypiernicz. A dzięki.
Sprawdźcie posiłki.
Widzę, że nie zapomniałeś o mnie. Szlak! Gdzie on jest?
Znaleźliśmy.
Gdzie jest gruby? Gdzie jest gruby? To jest gruby. Ale to jest inny gruby. Nie, nie o takiego grubego mi chodziło.
Nie o takiego grubego mi chodziło, ale dobra. Dobra, Luke Skywalker był raperem, walczył na rymy z Darthem Vaderem, także Han Solo i Obi-Wan Kenobi. Mistrz Yoda tłuste bity robił, na planecie Tatooine się wychowywał. Zrobił roboty, ziomal bez kitu, od robienia bitów był R dwa D dwa. Wszystkie laski na planecie rżną, a dokładniej yo, C trzy P O, Obi-Wan Kenobi był jego mentorem, razem na freestylu jechali hardcorem. Elo mordeczko, jak życie mija, panie? E, e, e. Ajajaj, mało H P mu zostało. Na, na dwa hity go miałem. No ale trudno się mówi. Ja, aha. Jazda. Nie. Szybciutko. Gdzie jest? A. Przecież się zastanawiam, gdzie ty jesteś? Ło, e, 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 e. Tak nie wolno. E. No ale tak, tak nie wolno. Pobite gary. Pobite gary.
Normal.
Tutaj na górę. Będziemy hymn narodowy odśpiewywać. Da się wejść, da się wejść wyżej.
Dobro góruje nad niekompetencją.
Zgadnijcie, do czego to pierwszym złotoustym na mojej drodze. Panie Kenobi. Nie sądziłem, że to ja się Spróbujmy. Coś nie w porządku?
Nie marnować środków.
Szlak, no! Tak mu mało H P zostało. Zaraza. Ray. Ray! Szlak. E, e, e. I co, ja teraz zrobisz? I co? Nie. Ja nie umiem grać w tą grę po prostu. Przepraszam was, ale nie umiem grać. Przepraszam, no po prostu przepraszam, no przepraszam. Dobra, nara. Muszę spadać.